Cześć wszystkim! Dziś kolejny dzień siewów i jak możecie zobaczyć, dzisiaj będą papryki. Mam 4 odmiany. Część już sobie w zeszłym tygodniu wyłożyłam tutaj do tych pojemniczków, zalałam minimalną ilością wody, żeby je podkiełkować. Tą zapomniałam, więc po prostu sobie od razu wysieję bezpośrednio do multidoniczek. Można zarówno tak, jak i w ten sposób. W ten sposób jest więcej zabawy, a w ten jest prościej. Paprykę można siać tak, jak siałam seler, czyli do jednego większego naczynia, potem przepiłkowywać. Natomiast ja lubię sobie ułatwiać, w sensie takim, że już później nie muszę przepikowywać, tylko podkiełkowane nasiona bądź też nie, daję bezpośrednio do takich multidoniczek. Zawsze wcześniej sobie opisuję te wszystkie papryki, bo jak już wysieję, a nie chcę coś złapać ostrość, ale tu jest napisane po prostu rodzaje papryk. Jak już mamy je przepikowane, no to szkoda się pomylić. Szkoda by było, żeby się pomylić, szkoda by było pracy, którą trzeba włożyć na wysianie. Więc warto sobie już od razu, nim nawet dam nasiona, to zaznaczam sobie, w których miejscach jaka papryka będzie. Jak już skończę, załóżmy, paprykę Jolantę wysiewać, no to wiem, że już następny rządek zaczynam kolejnej, więc będę sobie wtedy dodawać kolejne znaczniki. Po wysianiu jednej odmiany idzie następny znacznik do drugiej odmiany. Ja mam 4 odmiany, jak już Wam tutaj wcześniej powiedziałam. Jest to papryka Quadrato d'Asti Rosso, następną Ożarowską, Oleńkę i Jolantę. Uwielbiam papryki. Papryka jest bardzo dobrym źródłem witaminy C. Właśnie papryka czerwona, więc nic, tylko się nią zajadać, siać, uprawiać, a potem taką pyszną, chrupiącą papryką się zajadać, żeby się wzmocnić swoją odporność. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć!